Witam bardzo serdecznie na runie dnia w sobotę. W sobotę szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na dzisiaj druga runa w Futharku, runa szczęścia, runa Uruz. Druga runa, czyli dwójeczka, mówi o niezdecydowaniu, wrażliwości, intuicji, gotowości niesienia pomocy, świadomość własnych marzeń. Jest to runa szczęścia. Mówi o powrocie do zdrowia, o pozbyciu się niepokojów duchowych, ale tylko tych, kochani, yy, gdy sam dojdziesz do źródła Twojej choroby, tak? Odkryjesz przyczynę Twoich rozterek. Będzie dziś przypływ sił fizycznych. Mówi też o uzdrowieniu y, związku samego ze sobą lub z partnerem. Y, na dzisiejszy dzień warto zaplanować większy wysiłek fizyczny, może dokończenie właśnie rozpoczętych spraw, może właśnie sprzątanie zaległe. Energia runy Uruz mówi, że dasz radę, tak? Bo masz odpowiednią ilość sił fizycznych, możesz poczuć takie uzdrowienie i psychiczne właśnie, i fizyczne. Także będzie ta siła, aby wykonać to, co właśnie odkładałeś przez jakiś czas. Pamiętaj o umiarze, tak? Oraz o celu, jaki sobie postawiłeś na dzisiejszy dzień, jaki wyznaczyłeś sobie. Lepiej rozłożyć właśnie tą siłę w czasie i korzystać z niej przez cały dzień, niż się nadwyrężyć, tak? I wszystko od rana na szybko, a potem nie móc zrealizować naj, <laughs> najprostszej pracy. Także z umiarem i z takim spokojem. Będziesz miał taką wewnętrzną siłę dzisiaj. Energia runy mówi o, o, o dobrym zdrowiu, o takim nieograniczonym potencjale, nieograniczonych możliwościach. Zapowiada zmiany, rozwój. Podkreśla też, że każdą przeciwność losu można wykorzystać na swoją korzyść. Także, kochani, <laughs> bardzo, bardzo pozytywna runa. Wpływa naprawczo na związki, ożywia uczucie miłości, przyjaźni, oznacza stałe uczucia, stabilnego partnera, godnego zaufania. Mówi też o ozdrowieniu, o, o sile witalnej, o wzrastającej energii emocjonalnej, szczęściu.
Przyjemności będą tutaj płynąć z przebywania na łonie natury. Jest sobota, więc może warto spędzić też ten czas, yy, chociaż trochę <laughs> tego czasu właśnie na łonie natury i, i, i korzystać z pogody, z yy, czasu wolnego. Mamy symbol podkowy, czyli yy, runa szczęścia, tak? <laughs> Także dzisiaj też bardzo pozytywna energia. Także takiego, takiego dnia pełnego takiej wewnętrznej siły, radości, optymizmu Wam życzę. Niech ten dzień będzie taki, jaki sobie zaplanowaliście. I zobaczymy, co nam aniołki jeszcze tu podpowiedzą. Celesta. Zbliża się radosny moment przeprowadzki do nowego domu lub rozpoczęcia kariery w nowym miejscu pracy. Zmiana ta doda Ci nowej, pozytywnej energii. Czyli zmiana, kochani. Zmiana. Uruz też mówi, energia runy Uruz zapowiada zmianę i rozwój. Bardzo razem tutaj runy, runa i y, przesłanie anielskie rezonują. I kluczyk. Żyj w zgodzie z samym sobą. Żyj w zgodzie z samym sobą. Pięknie. Wszystkiego dobrego. Szczęśliwego, przepięknego dnia. Cudnej soboty Wam życzę z energią runy Uruz. Pozdrawiam serdecznie każdego Ciebie. Dziękuję, że jesteś, że zostawiasz łapkę w górę, że zostawiasz komentarz. Cieszę się i życzę powodzenia każdemu z osobna. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.